Widzowie, czekajcie, dzwonię do kolegi. Halo, Franek.
Halo?
To jedziemy na ten morze?
No, możemy.
Dobra.
Czekaj, ja wyjdę z domu.
Dobra, to ja też wychodzę. Tak, widzowie, jedziemy nad jezioro. Albo nad morze, nie wiem. Gdzie on jest?
Zaraz przyjdę.
Franek, przywitaj się z widzami.
Siemka widzowie. Jestem jego nowym... No, jestem pierwszą część z nim nagrywam.
Nie, pierwszy część, to po prostu odcinek sobie nagrywamy, nie części.
No właśnie.
No dobra, to jedziemy.
No, jedziemy.
To jedziemy nad morze. Czekaj, dom zamknąłem? Czekaj, muszę sprawdzić. Muszę sprawdzić, czy zamknąłem. Zamknąłem dom. Okej. Dobra, widzowie. Więc co musimy...
No dobra.
Dobra, widzowie, więc zostawcie suby,
No to jedziemy.
lajki. Franek też powie, żebyście zostawili.
No właśnie, zostawcie, bo jak nie, to wam kopa w dupę dam. To do was przyjdę w nocy i was zjem.
No, też bym się... Ja
Bo ja jestem Grimu.
bym się bał. Ja bym się bał na waszym miejscu.
Dobra.
Jest. No kiedy będzie to zielone? Jeju, jeju, jeju.
Mogliśmy rowerami jechać.
No, o, już.
Nie.
A to co, stół jakiś? Co to jest?
Dobra, jedź.
Jakaś impreza chyba na tirze. <laughs> Zajeżdżamy na wody? Tak.
Nie, jedź, jedź.
Dobra, a ja idę kupić sobie loda.
No to ja też. Da, ja zapłacę.
Dobra, to ja chcę birthday cake.
Weź sobie.
To ja zapłacę za swoje.
Nie, ja zapłacę.
Pip. Zapłaciłem już.
Ja wezmę kartę. Dobra, ja zapłacę za te dwa.
Ale widzowie, był dobry lód. Kurde.
Dobra, już zapłaciłem.
Dobra, jedziemy chyba.
No jedziemy chyba, nie? Spakuję do plecaka rzeczy tylko.
Dobra, jeszcze muszę z burmistrzem porozmawiać. A nie, przy burmistrz śpi. Nie, bo już jest...
No, pojedziemy do niego później.
Bo już... No, bo już noc zaraz. Już jest noc.
No właśnie.
O Jezu, prawie o znak zahaczyłem. No.
No i cały czas prosto jedź, no.
Ale to nie to, to nie jest morze, to jest ogromne jezioro.
A, tam. No, może na jezioro.
Tam łódki pływają. Możemy, ale łódkę trzeba...
To ja wypożyczyłem już nam.
Ale to rano się wypożycza, nie można.
A, to, ale ja już wczoraj wypożyczyłem, tylko na dzisiaj.
<clears throat> Okej.
I nie zamknąłem domku.
To nic. To nic się nie stanie.
Dobra, to tutaj.
Dobra, no skręcę, tam jest taka wysepka.
Dobra. Czekajcie, widzowie.
Oj.
Oj, wjechałam trochę do wody.
Musisz zaparkować przed znakiem.
Czekaj, tutaj sobie zaparkuję. Można parkować.
No tak troszeczkę, dobra. Już, no tato.
Dobra, i przecież czekaj, ja tu zrobię nam...
Dobra, ja... Namiot trzeba. No namiot trzeba.
To ja nam rozłożę namiot.
Dobra. Już trzeba spać iść. Do niego położę plecak. Zobaczę, jaka jest woda.
Jaka?
Ciepła.
O, czy zimno?
Ciepło. Czekaj, rozbiorę się.
Zbierasz się?
Dobra, już jestem, rozebrałem się.
Dobra.
<gasps> Dobra, wszedłem. Jest ciepła.
Dobra, ja nam rozłożyłem namiot. <coughs> Tak, widzowie, trochę jestem przeziębiona. A Franek to jest mój kolega, nie nagrywam z nim nigdy. Mówiłem, czas nagrać coś z nim. Pyk. Franek.
No co, muszę sobie minkę ustawić.
Ja nam łóżka robiłem.
Podnieść minkę.
Ja śpię na górze. Mamy dwupiętrowe. Dobra, ja też się rozbiorę, widzowie. Czekajcie, widzowie. Pyk, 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 pyk.
Ja mam taką minkę, patrz.
O Jezu, ja cała mam zajęte to.
Patrz, ja mam taką minkę.
Czekajcie, widzowie, nazwę sobie to zapiszę. Okej.
O, dobra, już mam minkę.
Ja też się rozbieram, widzowie, i wskakuję.
No ja na dół idę.
Dobra, to idziemy spać, widzowie. I jutro... Kurde! I jutro wstaniemy i się wykąpiemy. Dobra, widzowie, jeszcze rozłożę obok nas tojtoja. Żebyśmy mieli chociaż gdzie sikać. I więc tu mamy tojtoja. Ja skorzystam z tojtoja i idziemy jeszcze się przespać. Franek śpi.
Tam się nie dzieje.
Dobra, widzowie. Dobra, widzowie, więc ja się rozbiorę, umyję się, ale jeszcze księżyc nie zajdzie.
No, Franek się pierwszy obudził, mnie do tego obudził. No, więc kurde, połóż się. Sobie pooglądam coś na telefonie. No, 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 no. O, mama napisała. Wszystko dobrze? Tak, wszystko dobrze. No, dobra.
Jestem w wodzie.
Jaka woda?
Zimna. Już księżyc zaszedł prawie.
Już zaszedł?
Trzymek, nie wiem, czy mi starczy baterii. Mam 15. Dobra, już jesteśmy. Wypożyczę łódkę nam.
Kurde, co jest?
Wypożyczyłem łódkę.
Widzowie, ja muszę... Ja się zaraz tutaj ja zaraz tutaj przyjdę na pieszo. Bo niestety coś się mi zepsuło. Więc ja tu przyjadę.
Ja sobie pływam łódeczką.
Franek pewnie już pływa. A mi się coś zepsuło.
Jadę.
Co ja mam w ogóle na sobie? Ja nie wiem. Coś głupiego.
Jestem.
Ojdź.
Jestem na wyspie, jak coś. Jak będziesz chciał, to po ciebie przypłynę.
Nie wiem już, gdzie my jesteśmy. O, tam.
Dobra, może kolejną część nagramy później.
Nie, nie nagramy.
Nie.
Dobra, widzowie.
Kończymy już ten odcinek.
Kończymy odcinek.
Mamy mało baterii w telefonach, nie?
No, ja mam dużo, ale Franek ma mało. Więc dzięki za oglądanie i cześć. Pa, pa!